Ziemia już od lat przygotowywała się na ten dzień. Od dekad płynęły sygnały, zakodowane transmisje i anomalia, których nie potrafiły wyjaśnić żadne ludzkie systemy. Gdy po raz pierwszy zarejestrowano skok nadświetlny poza Plutonem, rządzący nie mieli już wątpliwości, nie byliśmy sami. Wtedy powstał Sojusz Obrony Ludzkości, zjednoczenie dawnych rywali, krajów, korporacji i frakcji pod jednym sztandarem przetrwania. Budowano hangary orbitalne, trenowano pilotów, projektowano myśliwce, których nie byłoby jeszcze dziesięć lat wcześniej. Przez cały czas jedna myśl powracała jak echo. Jeśli przylecą, musimy być gotowi. Nikt jednak nie przewidział, że uderzą właśnie tam, w Alfa Centauri, pierwszy układ, który skolonizowaliśmy. Pierwsza ludzka kolonia poza Układem Słonecznym. Trzy planety, w tym Nowa Ziemia, perła w koronie kolonii, zamieszkała przez cztery miliony obywateli. Atak nastąpił o drugiej czterdzieści nad ranem, czasu uniwersalnego. Pierwsze zwiadowcze sygnały wykryto w mgławicy Kruka, ale zanim zdążono ostrzec kolonię, nad Alfa Centauri rozbłysły dziesiątki śladów skoków nadświetlnych. Flota obcych, których nikt wcześniej nie widział, pojawiła się jak cień, jak koszmar wyrwany z sennej otchłani. Nie posiadali komunikacji, nie odpowiadali na próby kontaktu. Nie szukali porozumienia, tylko zniszczenia. Flota ludzkości stacjonująca na orbicie Nowej Ziemi została rozerwana w pierwszych minutach. Ich okręty były czarne jak próżnia, bez oznaczeń, bez dźwięku. Pojawiały się i znikały, jakby czas nie obowiązywał ich konstrukcji. Wtedy właśnie wysłano eskadrę Feniks, elitarną grupę pilotów, ostatnią linię obrony. Dowodził nimi kapitan Marcus Hale, weteran bitwy o Ganimedesa, pilot starej szkoły, człowiek, który widział więcej śmierci niż ktokolwiek inny w sojuszu. Jego skrzydłowi to byli najlepsi z najlepszych. Eve Trent, mistrzyni manewrów w zderzakach asteroid, Elijah Boone as wywiadu, który zrezygnował z ciepłej posady, by wrócić do kokpitu, oraz młody Darius Queen, świeżo po akademii, ale z refleksami szybszymi niż jakikolwiek symulator. Lecieli w formacji ostrza, przebiwszy się przez szczątki orbitalnych stacji, lawirując pomiędzy falami cząstek emitowanych przez egzotyczne napędy wroga. Myśliwce ziemskie nie były tak szybkie, nie miały tak zaawansowanych technologii, ale miały coś, czego obcy nie rozumieli: determinację, chaos, gniew i odwagę. Marcus wiedział, że ta bitwa to nie tylko walka o Alfa Centauri. To symbol. Jeśli nowa Ziemia padnie, morale ludzkości się załamią. Nie będzie odwrotu. Eskadra Feniks przeleciała przez linię wroga, wypuszczając rój mikrorakiet w gąszcz nieprzyjacielskich dronów. Obce jednostki były szybkie, ale przewidywalne, sterowane przez coś, co przypominało wspólny umysł. Eve wykryła wzór. Przekazała koordynaty.
Elijah przeciął ich formację spiralnym zygzakiem, zmuszając do reakcji. Deries, mimo braku doświadczenia, wdarł się w sam środek ich szyku, gdzie znajdował się gigantyczny statek matka, coś, co wyglądało jak rozpięta sieć z pulsującym rdzeniem w centrum. Zbliżył się, a jego systemy zaczęły wariować. Obcy emitowali pole zakłócające. Tracił kontrolę. Krzyczał przez komunikator, ale Marcus rozkazał mu lecieć dalej. Tylko ty możesz to zrobić, Deries. Tylko człowiek może ich pokonać. Deries zamknął oczy i zdał się na instynkt. Gdy odpalił głowicę, cała przestrzeń wokół statku matki zadrżała. Eksplozja nie była zwyczajna. Coś pękło. Coś większego. Obce jednostki zaczęły dryfować bez celu, jakby nagle coś wyjęto z ich wnętrza. Sieć się rozpadła. Ejwe wrzasnęła ze szczęścia. Elijah zamilkł, pierwszy raz bez słowa. Marcus spojrzał na migoczącą czarną pustkę i wiedział, że to dopiero początek. Ale wygrali. Przynajmniej tę jedną bitwę. O Alfa Centauri. O godność. O ludzkość. I tego dnia, na nowej ziemi, pośród ruin i wraków, rozległ się hymn nie z głośników, lecz z ludzkich gardeł. Przetrwaliśmy. I będziemy walczyć dalej.